Witam, witam, z tej strony Tiger. Chciałem tu powiedzieć o tym, że robimy zmiankę jednej strony, bo na fejsie był Tiger Cobra, już nie będzie tego, będzie Cobra Tiger. No musimy to pozmieniać. Będzie nowsze, będzie ładny wygląd. Już jest wypuszczone, to możecie tam sobie lajkować, czyli Cobra Tiger. Czyli nazwa jest zmieniona, tak jak najpierw to było takie Cobra, teraz Cobra i Tiger. Tam będą wszystkie nasze linki, nasze strony Face'a lub YouTube'a kanał. Nie możecie się bać, że my usuwamy czy coś. Po prostu zmianka robimy. Żeby nie było jaj, informuję, że Tiger Cobra już nie istnieje, tylko Cobra Tiger na fejsie. Jak coś, to pod filmikami będę wypuszczał linki, żebyście lajkowali. Spokojnie. Co mam powiedzieć? To oglądajcie i tak jak mówię, zwłaszcza nieoficjalne kanały, przeróbki naszych filmików macie miesiąc niecały. Ten miesiąc niecały macie. Musicie to zrobić, jak nie, żegnamy się. Macie ten miesiąc, październik. Jak nie zrobicie, odchodzimy z waszej winy. To nie wiem, czy jest to warto, czy nie warto. Będzie wasza troszkę, nie moja. Pozdrawiam i miłego dnia. Elo.